No cześć, tym razem dla ciebie, chłopie, gdziekolwiek jesteś. Nieważne, czy się wywaliłeś o coś, czy kolejny raz coś nie poszło po twojej myśli i tak dalej, nie ma to kurde znaczenia, nie? Świat się na tym nie kończy, ani twój, ani niczyj. Naprawdę, nawet jak spieprzyłeś totalnie, naprawdę zawaliłeś grubo, to i tak masz wybór. Naprawdę nie uciekaj się do jakichś głupich kroków, nie zalewaj się nie wiadomo czym, tylko z tego powodu, żeby się pogrążyć w rozpaczy czy jakiejś beznadziei. Nie ma to kompletnie sensu. Po prostu weź, odsapnij. Jak masz kogoś, zraniłeś kogoś na wskroś i ktoś cię nienawidzi, nieważne. Weź, przeproś, podziękuj temu, komu masz podziękować. Sobie podziękuj, sobie też wybacz. Nie katuj się, nie rozwałkowuj tego na 500 tysięcy 882 elementy, tylko weź, po prostu przyjmij do wiadomości to, że i tak nie masz wpływu na wszystko, co się dzieje wokół ciebie. Nawet jak masz wpływ i coś się spieprzy, okej. I co z tego? Działaj, poprawiaj, wyciągaj wnioski i do przodu. Serio. Oczywiście chcesz sobie popłakać, masz dosyć, prześladuje cię rodzina, kurde, pech, czy cokolwiek tam wymyślimy. Luz, okej. Każdy chyba tak robił, albo i robi. Można powiedzieć, że w naszym kraju jest to całkiem popularny sport. Prawie że można byłoby powiedzieć kategorii olimpijskiej, ale umówmy się co do jednej rzeczy. Weź po prostu wyluzuj się, nie jesteś gównem, jesteś normalnym człowiekiem, normalną, żywą istotą, która popełnia po prostu błędy. Ale najważniejsze co, to nauczmy się wyciągać z nich wnioski. To jest jedyne, co potrzebujemy robić. Wyciągać wnioski z błędów, które popełniliśmy, a będziemy je popełniać non-stop ciągle. Nawet maszyny się psują, rozregulowują, algorytmy siadają, trzeba je aktualizować, tak samo jak i oprogramowanie naszych komputerów, telefonów. Nie ma czegoś wiecznego tutaj. Cały czas trzeba nad sobą czy nad tymi komputerami pracować, także na luzie, do przodu i wiesz, szacunek do siebie, przybij sobie pionę. Powiedz sobie, dobra, na dzisiaj może starczy, faktycznie cokolwiek się dzisiaj rozpędzę, to już może <laughs> dzisiaj warto odpuścić i chwilę odpocząć. Może się zajeżdżasz, więc się nie zajeżdżaj na śmierć w robocie, bo potem finalnie tracisz bardzo dużo w relacjach z ludźmi, przyjaciółmi i rodziną. Trzymaj się. Dzisiaj naprawdę jest dzień, żeby sobie nieco poluzować. Także dobrego popołudnia. Cześć.